Siemano, dzisiaj trochę spontanicznie idziemy na najwyższą górę Karkonoszy, Sudetów, Śląska, Dolnego Śląska, Czech i ogólnie górę, która się wpisuje w koronę Europy, koronę gór Polski, koronę gór... Eee... I ogólnie chyba z pięć różnych dziwnych koron. Ruszamy na Śnieżkę. Weekendowe miko- mikołajkowe wyjście.
Czapek nie wzięliśmy mikołajkowych.
No nie wzięliśmy czapek, bez kitu.
<laughs> Ach, nic.
Eee, kierujemy się czarnym szlakiem w stronę Trzech Kop, potem na Śnieżkę i no już woda strumyczkiem płynie. Dodatkowo mamy dzisiaj dzień testowy dla butów wysokogórskich, które mam zamiar zabrać w przyszłym roku na Mont Blanc. Jak na razie no są ciężkie. Tyle mogę o nich powiedzieć. Do później. Dochodzimy do pierwszej krzyżówki. Po dwudziestu minutach od wyjścia z Karpacza kierujemy się. Jesteśmy na szerokim moście na wysokości siedemset trzydzieści dwa metry nad poziomem morza. Kierujemy się na Sowią Przełęcz. Godzina, mam nadzieję, że dojdziemy w pięćdziesiąt minut jakieś. Tempo mamy całkiem żwawe, więc do przodu, moja droga. Pomimo wszystkich naj, których Śnieżka zajmuje pierwsze miejsce, czyli najwyższa góra e, Czech, najwyższa góra w Karkonoszach i w ogóle, niestety, ale jest to jeszcze najwietrzniejsza góra w tym rejonie. Dzisiaj mamy mieć wiatr około piętnastu metrów na sekundę do e, około dwudziestu metrów na sekundę, co nam daje około siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Więc jak tylko wyjdziemy z obrębu lasu, może się okazać, że jednak nie ubraliśmy się zbyt grubo, co dzisiaj, co w tym momencie odczuwamy dosyć mocnie, bo no bluza plus termokoszulka i lekka kurtka, to można się po prostu ugotować.
Już się porozbieraliśmy.
Eee, buty jak na razie się okazują butami naprawdę mocno śniegowymi. Eee, no ale niestety eee, takie, takie będą potrzebne. No i gdzieś się trzeba sprawdzić. Coś trzeba po, potestować. Wyżej pewnie wejdą jeszcze raki. I tyle. Martyna na razie raczków nie chce, pomimo że jest śnieg i jest ślisko.
Nie, jest lekko, super. <laughs> Lubię się ślizgać.
No. Chodzimy do wysokości tysiąca metrów. Jakby się ktoś zastanawiał, jakie warunki panują, no to śnieg leży. Raczki na pewno wymagane. Albo raki, jak ktoś idzie w butach przystosowanych pod automaty tylko. Bo raczki niestety, ale nie chcą podejść. Więc raki wtedy. Wysokość tysiąc sto sześćdziesiąt metrów. Wychodzimy już z Doliny Sowiej. Dochodzimy do Sowiej Przełęczy. Kończą się nam drzewa. Zaczyna mocno wiać. Nie mam zielonego pojęcia, jak będzie wyglądać dźwięk, no ale widać, jak bardzo mocno chmura idzie. Są zapowiadane opady śniegu, więc liczymy się z tym. No a tam mamy piękny widoczek na dolinę i na te sześćset metrów niżej, które zrobiliśmy w pionie. Tak naprawdę w pionie zrobiliśmy już tysiąc. Musieliśmy się wrócić z jakiegoś tam powodu, ale no widoki wynagradzają. Szkoda tylko, że tych drzew już nie ma. I szkoda, że tamte drzewa wycinają. Taka, taka myśl mnie naszła. Martyna oczywiście z przodu. Rywna, ale gdzieś już dupka wymazana w śniegu, więc chyba gleba, której nie zauważyłem. Że na nagraniu <laughs> będzie widać. I docieramy po godzinie trzydziestu minutach do Sowiej Przełęczy. Wysokość tysiąc sto sześćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Granica państwa Polski i Czech. Kamyczki. Tak naprawdę teraz ja jestem w Polsce, Martyna nielegalny imigrant do Czech. Czyli daleko od siebie. Do na Śnieżkę jeszcze godzina piętnaście minut. Następny postój w, na Czarnej Kopie.
Widzisz?
A pochwalimy się jeszcze ciasteczkami, które Martyna sama zrobiła.
Mm. Pyszne, najlepsze.
Najlepsze. Takiego. Może udostępnimy jakiś przepis w opisie.
No, zdradzę, zdradzę.
Do później.
Takim oto sposobem doszliśmy do Kopy Kamieni i jest to szczyt o nazwie Kopa, więc albo Sforowa Hora. To czarna kopa. Czarna kopa. I tak o, wieje strasznie, Śnieżkę powinno już być widać, ale jest albo tak zamglone, albo idziemy w chmurze, nie wiem. Wieje strasznie. Eee... I tyle. Za pół godziny meldujemy się na Śnieżce. Teraz będzie trochę z górki, więc trochę nogi odpoczną. I tyle. Świerków już nie ma, jest jedynie to takie... Jak to się to tutaj ten nazywa? No to... To ma jakąś tam nazwę. Nieważne, wytnie się.
Few moments later.
Tak wieje, że chyba nawet tam w prawo. Pod górę. Tak wieje, że chyba nawet nie ma sensu nic mówić. Ledwo widać szlak. Zostało pięćdziesiąt metrów na szczyt. No mamy piękny widok na Śnieżkę i ze Śnieżki. A my wyglądamy tak. Mamy to. Weszliśmy, kochanie. Weszliśmy.
Która nie dała rady.
Dawaj łapkę. Jesteśmy na Śnieżce. Kolejny szczyt odhaczony. Warunki są jakie są. Ale jest przyjemnie. Teraz już.
Tak.
Nogi nawet nie przestały boleć. Wszystko zasypane śniegiem. Idziemy szukać skrzyneczki z pieczątką. Pojedziemy dookoła i schodzimy, bo zaraz zajdzie słońce. Schodzimy już ze Śnieżki. Przygoda była całkiem fajna. No wiało niemiłosiernie. Jeszcze nie wiem, co się udało nagrać, jeżeli chodzi o głos na samym szczycie lub w drodze na szczyt. Ale chociażby z muzyczką pokażemy wam, co się działo, jak wiało, jak my wyglądaliśmy wchodząc tam, jak ludzie również wyglądali. Odebraliśmy na Śnieżce pieczątkę. Kolejny szczyt zdobyty w drodze do Korony Europy.
Eee, przygotowania teraz plan na końcówkę grudnia, na dużo niższe szczyty, czyli Litwa, Łotwa i Estonia. Miała wejść jeszcze Białoruś. Niestety ja jako człowiek, który bardzo mocno dba o najdrobniejsze szczegóły, zapomniałem, że mi się skończył paszport. Idąc na ścieżkę um, czarnym szlakiem, warto chyba tak naprawdę olać znak, który twierdzi, że jest zakaz wstępu na ten czarny szlak, ponieważ trwa wycinka drzew. My przeszliśmy cały ten szlak. Wycinka drzew była, zostało wycięte sporo, sporo drzew. Tam e, widać w jednym miejscu na skrzyżowaniu. Niestety no, takie czasy. No ale prace żadne dzisiaj nie trwały. Mamy dzisiaj sobotę. Może też dlatego na stronie e, Karkonoskiego Parku Narodowego widnieje jedyna informacja o zamkniętych szlakach. To jest kawałeczek szlaku czerwonego, tam od e, w okolicy już samej Śnieżki, ale on jest zamykany co roku, tak? Tam ściągają ten mostek taki metalowy i nie ma przejścia. A tak to tutaj, no idzie się. Zrobiliśmy dzisiaj no dodatkowe sześć kilometrów. No, z jakiegoś tam powodu. Wracamy uśmiechnięci. Pomimo że dostaliśmy w kostki nieźle. I to kostki u palców naprawdę zmarzły. I tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Obserwujcie po więcej. Do następnego, siema, cześć.